Cześć moi drodzy, tutaj Sheti i dzisiaj przychodzę z czymś, co wszyscy kochamy, czyli z ogromem książek, bo tak jak wiecie, dawno mnie nie było, ale w tym czasie oczywiście książek mi przybyło, bo jak żeby inaczej. Większość z tego, co wam dzisiaj pokażę, to będą moje po prostu książkowe zakupy, ale mam też na kolanach stosik recenzencki, gdzie książki dostałam od wydawnictw właśnie. Nie jest ich może za wiele, ale i tak wam co nieco pokażę. I pierwsza książka to jest książka, o której wam już mówiłam w podsumowaniu czerwca. Jest to Zodiak Maxa Czornyja, więc jak jesteście ciekawi, czy mi się podobało, to zapraszam do tego poprzedniego filmiku. Potem mamy, słuchajcie, dwie... O nie, to też są moje zakupy. Dobra. Potem mamy, słuchajcie, dwie jakby nowości od wydawnictwa Rebis. I mamy Srebrne Gardło od Siri Petersen, to jest drugi tom serii Vardaria. Aktualnie czytam pierwszy, jestem gdzieś w połowie i naprawdę mi się podoba. No i mamy Dzień Tryfidów, powieść postapokaliptyczna z genialną okładką rośliny mięsożernej zmutowanej. Już się mega jaram, bo okładka mi się tak bardzo podoba i mam nadzieję, że jakby treść też mi przypadnie do gustu. Mamy mistrza po prostu jednego z kilku tak naprawdę, jeżeli chodzi o thrillery, Donato Carrisi, Dom Świateł od wydawnictwa Albatros. Jeżeli nie znacie jeszcze jego książek, to ja wam serdecznie polecam, bo gościu jest przegenialny. Mamy nową książkę y, autorki Króliczka, Hi Bunny, y, czyli Mony Awad, Wszystko dobrze i jestem ciekawa, czy ta mi się spodoba. Króliczek był arcydziwny, arcy tutaj się nie wzięło przez przypadek, kto czytał, ten wie. Y, więc zobaczymy, czy i ta powieść mi się spodoba. Mam nadzieję, że też będzie taka troszeczkę dziwaczna. No i ostatnia książka od wydawnictw y, to jest powieść graficzna od wydawnictwa Winidia, Willy Schwab, Odcienie magii. Ja nie lubię powieści graficznych, tak naprawdę, natomiast y, samą jakby serię Odcienie magii dobrze wspominam. W sumie nawet bym sobie ją chętnie odświeżyła. Więc nie jestem pewna, czy to mi się spodoba, bo tak jak mówię, ja się nie odnajduję. Chciałam kiedyś być komiksiarą, ale też mi nie wyszło w życiu yy, pod tym względem. No ale zobaczymy, sprawdzę, ale fajnie, że coś takiego zostało wydane. Fajnie, że jest, jakby dla fanów autorki na pewno będzie to coś przyjemnego. No i słuchajcie, przechodzimy do moich zakupów książkowych, a trochę ich tutaj tak naprawdę jest. I zaczynamy od Kingsbane, Zguba Królestwa. Czy ja kupiłam drugi tom bez przeczytania pierwszego? Tak. Czy mam pierwszy? Tak. I uważam, że są to jedne z najpiękniej wydanych książek, jeżeli chodzi o ostatnie takie właśnie te barwione brzegi i tak dalej. No mega mi się podoba to, jak one obydwie w ogóle ze sobą wyglądają. Drugą mam tam, więc mi się nie chce po nią iść. E, Nie mam pojęcia, czy mi się spodoba, bo widziałam bardzo skrajne opinie na temat właśnie Freeborn i Kingsbane, ale jakby samo wydanie jest przepiękne i mega się e, jaram, że jest u mnie.
Książki, które, słuchajcie, dosłownie wczoraj, znaczy pewnie to pewnie będziecie oglądać e, później. E, ja to nagrywam trzeciego lipca, drugiego lipca odebrałam sobie dwie książki z Empiku. Pierwsza to jest Przeminęło z Wiedźmą Magdaleny Kubasiewicz, jedna z moich ulubionych polskich autorek, jeżeli chodzi o fantastykę. Fajna okładka, mam nadzieję, że będzie fajny klimat. No i Kerry Maniscalco, niejednokrotnie już mówiłam, że to jest autorka, która jest trochę takim moim mini odkryciem, bardzo mi się jej książki podobają, e, więc no jak żebym mogła przejść obojętnie obok najnowszej. Średnio mi się podoba tak naprawdę samo wydanie, bo ja jakoś nie przepadam za motywami kwiatowymi, a tutaj takowe mamy, czy to na barwionych brzegach, czy to na okładce, ale liczy się treść. Zresztą i tak no ładnie wydane. E, Boże, cena detaliczna dziewięćdziesiąt ziko. Ceny książek obecnie zabijają, ale jakby moja wewnętrzna sroka okładkowo-wydaniowa i tak się cieszy z tego, że mam coś tak pięknego na półce. Następnie mamy y, książkę Tilly Cole, Chore świrusy. I generalnie ja chyba jeszcze nie czytałam nic od tej autorki, ale dużo osób, jak gdzieś tam czasami wrzucam na Instagrama motyw, że lubię książki psycho i w ogóle e, im dziwniejsze, im bardziej porypane, tym lepiej, to właśnie mnóstwo osób mi pisało, przeczytaj Chore świrusy od Tilly Cole. No to mam i zobaczymy, czy faktycznie jest taka porypana, jak e, powinna być. E, następnie, jeżeli chodzi o porypane książki, to mamy Satan's Affair, H D Carlton, tutaj od Adeline. I to jest takie moje typowe guilty read. Lubię książki tej autorki, jeżeli chodzi o dark romance i mówię, guilty pleasure, po prostu pierwsza klasa. W ogóle to jest bardzo takie cieniutkie. Ile to ma stron? Z dwieście niecałe? Myślę, że coś koło tego. Fajnie jest wydana, ładnie. Szkoda, że taka krótka, ale zobaczymy. Następnie mamy książkę e, Freidy McFadden, Skazany. Lubię jej thrillery. Myślę, że sporo osób je lubi, bo naprawdę zebrała jakby dobre opinie w poprzednich książkach. Czytałam poprzednie, czytałam Zamknięte drzwi, Pomoc domową, pierwszą i jakby drugą część, tak mi się wydaje, tą drugą czytałam, albo nie. Albo już dałam mamie i mi zabra-, albo mama mi zabrała, nawet nie pamiętam. E, w każdym razie, jeżeli chodzi o thrillery psychologiczne, naprawdę fajnie się ta autorka sprawdza, czytać to lekko, przyjemnie, a potrafi też zaskoczyć, więc nie mogłam sobie odpuścić. Następnie mamy e, Dzieci Ragnaroku mm, od Cindy Williams-Himy. Ja gdzieś mam w ogóle jej książki, te takie jeszcze dawne, dawne wydania tych tam Tron Szarych Wilków, jakieś coś takiego było. E, no ale jakby Dzieci Ragnaroku, nawiązanie do mitologii nordyckiej, do wikingów. Mam nadzieję, że będzie fajnie i że mi się e, spodoba. Jedna z moich kolejnych ulubionych polskich autorek, ale jeżeli teraz, znaczy teraz nie mówimy już o fantastyce, a mówimy teraz o kryminałach, to jest Marta Guzowska, Zabójcza Nadzieja, to jest drugi e, tom, e, Boże, Złej Miłości.
E, I nie powiem, żeby Zła Miłość była moją ulubioną powieścią Marty Guzowskiej, zdecydowanie wolę te, które się opierają gdzieś tam na archeologii, ale tak czy siak ja po prostu bardzo lubię tę autorkę, bo jak dla mnie jej książki są na takim mega naprawdę światowym poziomie. Jak ja czytam i gdybym nie wiedziała, że to napisała Polka, to bym miała wrażenie, że to jest po prostu jakaś zagraniczna e, pisarka, bo naprawdę mega, mega wysoki poziom. Serdecznie Wam polecam jej książki. No i nie mogłam oczywiście sobie odpuścić e, Fae Fever, Karen Mary Morning. Wiem, że sporo osób gdzieś tam pluje na tą, po-, no, może nie na tą powieść, tylko na tę serię, że główna bohaterka jest irytująca i głupia. E, ja jakby lubię pod względem klimatu tę historię, lub poza tym ja lubię urban fantasy. Tutaj mamy fajnie gdzieś tam nawiązanie e, do tych takich celtyckich e, klimatów. I fajnie, że jednak wydawnictwo zdecydowało się kontynuować tę serię w Polsce. Mam nadzieję jakby, że mm, nie poprzestaną na tym e, trzecim tomie i że to pójdzie dalej, bo tych tomów trochę jest. I są naprawdę dalej fajnie wydawane. Zresztą może nie jestem fanką naszych okładek, gdzieś tam wolałam chyba zawsze te zagraniczne, ale tak czy siak uważam, że trzeba się cieszyć, że jednak ktoś postanowił tę serię odświeżyć i że idzie w to dalej, mimo że opinie, tak jak mówię, są bardzo e, różne. Nie mogło zabraknąć także e, kolejnej powieści Grahama Mastertona od wydawnictwa Albatros, Zaklęci. Uwielbiam Grahama Mastertona, jeżeli chodzi o grozę, to jest jeden z moich ulubionych autorów, zawsze świetnie się przy tych książkach bawię, więc jak żeby inaczej. No i książka, która jestem naprawdę ciekawa, czy mi się spodoba. Mamy tutaj Upadek i Gniew Jennifer Armentrout. Jestem ciekawa dlatego, że ja z tą autorką mam typową relację love-hate. Czyli niektóre jej powieści naprawdę bardzo lubię, a inne mi się po prostu totalnie nie podobają i mam ochotę je wyrzucić przez okno. I nie mam pojęcia, jak będzie tutaj. Totalnie nie mam pojęcia. Ten hype na romantazy e, widzę dalej trwa. No, mam spore obawy, może się nie będę po prostu w żaden sposób nastawiać i wtedy zobaczymy, jak to wyjdzie. Następna książka to taka trochę cegiełka. E, to jest dawno temu w Warszawie Jakuba Żulczyka, czyli drugi tom Ślepnąc od świateł. No mocna cegła, mocna cegła, ale ostatnio właśnie, nie to, że odświeżyłam sobie książkę, ale w końcu obejrzałam serial yy, i przypomniało mi się, że naprawdę to było fajne, klimatyczne. I stwierdziłam, że chciałabym przeczytać drugi tom, natomiast widziałam bardzo takie negatywne opinie na jej temat, że było to już takie pisane na siłę, yy, że coś tu nie gra, no ale chciałabym się przekonać sama, dlatego jest i czeka. Mamy też książkę Kari Lake, yy, Wyspa Grzechu i Cieni. I ja jeszcze nie czytałam żadnej książki tej autorki. Jedną gdzieś tam kupiłam, Władcę Soli i Kości, też jej jeszcze nie przeczytałam, to też są dark romance. I wzięłam drugą, nie mam pojęcia dlaczego, bo może było trzeba najpierw sprawdzić, czy w ogóle jej twórczość mi podejdzie, bo ja z tymi dark romansami jestem taka hmm, hmm, hmm. Niby lubię, ale jestem bardzo wybredna.
Ale kurde, tak mi się te okładki podobają i jakby zarys fabuły, że mówię, dobra, zaryzykujemy. No i mamy, słuchajcie, Zaćmienie w tym nowym wydaniu. Ja się mega cieszę w ogóle, że to wychodzi w tym wydaniu, bo ja, no wiadomo, Zmierzch to są, Boże, dawne czasy. Ja mam w liceum chyba, kiedy był vibe na Zmierzch, więc to było naprawdę dawno, dawno temu. Ale nigdy, słuchajcie, nie kupiłam sobie żadnego wydania Zmierzchu. Nie mam pojęcia dlaczego do tej pory, ale chyba ja po prostu wiedziałam, że kiedyś pojawi się takie cudowne e, wznowienie i super, bo w końcu będę mieć fajnie wydany Zmierzch na półce. Mega to wygląda razem, więc super. Zresztą chyba Zaćmienie zawsze było moją ulubioną częścią, tak mi się kojarzy, więc tak, tak mi się wydaje. E, następnie, słuchajcie, mamy Złotego Syna i Boże, jak super, że wydawnictwo zdecydowało się jednak zrobić tutaj te liście takie jakby powiedzmy złotawe. Ja wiem, że to jest może bardziej pomarańcz, ale w ogóle to jest seria, którą ja niejednokrotnie wam zachwalałam. Mówiłam, że to jest bardzo niedoceniana fantastyka w Polsce, bo ta seria Red Rising się już kiedyś pojawiła przez Drageus Publishing House. Nie została jakby tam dokończona, wydali tylko trzy tomy. Tutaj wydawnictwo M A C twierdzi, że wyda wszystkie. I super, bo wydają to w naprawdę piękny sposób i to jest po prostu złoto, dosłownie złoto. E, idealnie trafione, jeżeli chodzi o ten drugi tom. Jeżeli nie znacie tej serii, to koniecznie musicie przeczytać, mimo że ja mam stare wydanie na półce, to i tak e, jakby kupuję to nowe, bo jest e, przepiękne i się mega e, tym jaram. Tak samo jak wydawnictwo M A C zrobiło, słuchajcie, nie lada gratkę fanom e, Więźnia Labiryntu, ponieważ wydali Dziedzictwo Labiryntu oraz e, Pałac Szaleńców. I mi się kojarzy, że ja obydwie tak naprawdę czytałam po angielsku, bo nie sądziłam Crunk Palace, tak? I to jest The Maze Cutter chyba. Natomiast chętnie sobie odświeżę po polsku. Mm, obydwie. Fajne wydania specjalne, jakby... Um, szkoda tylko, że wiecie, nie ma jakiejś tutaj ciągłości, bo jakby Papierowy Księżyc wydawał samego Więźnia Labiryntu i tam jeszcze Rozkaz Zagłady był i jeszcze coś, nie? Nie, nie pamiętam teraz. Kod Gorączki był. I jakby jest okej, bo ja mam oczywiście te książki, bo uwielbiam Więźnia Labiryntu. No i jakby nie wiem, czy im się prawa skończyły, czy coś, czy do tych po prostu nie kupili, nie mieli. No ale fajnie, że wydawnictwo M A C to wydało w taki naprawdę mega fajny sposób. No i mamy, słuchajcie, Cesarstwo Potępionych. To jest drugi tom, kontynuacja Wampirzego Cesarstwa. I generalnie jestem Wampirzym Cesarstwem, miałam takie, że kurde, doceniłam ogrom pracy, jaki był widoczny w tej książce, jakby w pisaniu tej książce, tej książki. Um, ale chwilami czułam się taka Kurde, zmęczona to nie jest dobre słowo, ale wiecie, to był taki naprawdę kawał mocnego, mocnej, dobrej fantastyki. I gdzieś tam ja ją czytałam w takim momencie, pamiętam, mojego życia, że nie do końca potrafiłam się w to wgryźć. Więc jakby mega doceniałam kunszt i jakby samą fabułę i dopracowanie, ale nie urzekło mnie to tak, jakbym chyba chciała, jakbym tego oczekiwała. No ale zobaczymy, jakby drugi tom jest, więc mam nadzieję, że będzie tym razem lepiej, że mam lepszy moment mojego życia aktualnie. Zaraz to wszystko pieprznie. No i książka, która jest przegenialnie wydana i ja się jaram jakby samym wydaniem. Nawet jak mi się treść nie będzie podobać, to mnie to wali. Synu, zostaw tą firankę. Simbuś! E, to jest Five Broken Blades, pięć pękniętych ostrzy. No sztos. Naprawdę, słuchajcie, to jak ona jest wydana, to jak ona się błyszczy, to jaki ona ma format, to jakie ma barwione brzegi tutaj i to jakie ma wklejki w środku. No przecież to jest obłęd. Po prostu obłęd. Ta książka jest obłędna. I ja ją kupiłam, ja nawet nie wiem, o czym ona jest. Ja ją kupiłam dla samego wydania, to jest może straszne, cena okładkowa osiemdziesiąt e, ziko. Kupiłam ją za mniej oczywiście, bo te, te ceny okładkowe to na szczęście nie są ceny jakby mm, rzeczywiste, ale jaram się po prostu nieziemsko tym wydaniem i nie wiem, kiedy zacznę wszystko to czytać, bo yy, no mam sporo zaległości czytelniczych i chciałabym mieć więcej czasu, niby sezon urlopowy się zaczyna, ale no różnie bywa, bo ja ostatnio w moim życiu mam jeszcze wiele innych aspektów, o które muszę dbać, więc gdzieś to czytanie schodzi na dalszy plan. Dobrze, że ja chociaż szybko czytam, to, to, to już jest coś. E, dajcie znać w komentarzach, czy któraś z tych książek wpadła Wam w oko i widzimy się w następnym filmie, mam nadzieję. Dzięki i na razie.